Przedsiębiorca, podobnie jak pracownik, może iść na zwolnienie lekarskie podczas choroby. Zasiłek chorobowy przysługuje przedsiębiorcy, ale po spełnieniu kilku warunków. Podstawowym warunkiem uzyskania zasiłku chorobowego jest zgłoszenie do ubezpieczenia chorobowego oraz opłacanie składek w terminie przez okres co najmniej trzech miesięcy. Pierwsze dziewięćdziesiąt dni to jest okres wyczekiwania. Przez ten okres przedsiębiorca niestety, nawet jeśli zachoruje, nie dostanie nic. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy osoba prowadząca działalność gospodarczą jest ubezpieczona wcześniej z innego tytułu, a przerwa między tymi ubezpieczeniami nie jest dłuższa niż trzydzieści dni. Poza tym przedsiębiorca musi pamiętać, żeby składki opłacać w terminie i w pełnej wysokości. To jest bardzo ważne. Do końca poprzedniego roku było tak, że jeśli przedsiębiorca opłacił składki ZUS po terminie lub w niepełnej wysokości, to wypadał z ubezpieczenia chorobowego i nie mógł się ubiegać o wypłatę zasiłku chorobowego, dopóki nie uregulował, nie uregulował należności oraz nie złożył wniosku U S dziewięć do zusu. Jednak od tego roku to się zmieniło. Wystarczy, że teraz przedsiębiorcy zapłacą składki, ale nie muszą już składać wniosku U S dziewięć, to jest wniosek o przywrócenie terminu opłacania składek. Jeśli przedsiębiorca otrzymał zwolnienie lekarskie i chciałby ubiegać się o zasiłek chorobowy, to powinien w ciągu siedmiu dni złożyć do zusu druk Z trzy B bądź też druk Z A S pięćdziesiąt trzy. Te druki może pobrać w formie papierowej z, po prostu z zusu bądź też ze strony ZUS sobie ściągnąć, ale może również wysłać to elektronicznie, co polecam. Może to zrobić na stronie P U E, czyli Platformie Usług Elektronicznych. I wtedy wypełnić te druki elektronicznie i podpisać profilem zaufanym. Zwolnienia lekarskiego nie trzeba teraz zanosić do zusu, ponieważ od pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku lekarze wystawiają zwolnienia wyłącznie elektronicznie. Trzeba tylko dostarczyć do zusu papierowo bądź też w formie elektronicznej druk Z trzy B lub Z A S pięćdziesiąt trzy. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, trzeba to zrobić w ciągu siedmiu dni od dnia wystawienia zwolnienia lekarskiego. Wysokość zasiłku chorobowego dla przedsiębiorcy jest uzależniona od wysokości opłacanych składek przez ostatnie dwanaście miesięcy wstecz. Zazwyczaj zasiłek chorobowy wynosi osiemdziesiąt procent podstawy, ale w niektórych sytuacjach, na przykład w przypadku ciąży, wynosi to sto procent.
Musimy sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy. Mało płacimy, mało dostajemy. Jeśli płacimy ZUS od małej podstawy, od kwoty dziewięćset trzy złote, to wtedy zasiłku chorobowego możemy się spodziewać w granicach pięćset do sześciuset złotych miesięcznie. Jeśli natomiast płacimy ZUS od dużej podstawy, czyli trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy, to wtedy zasiłek chorobowy będzie wynosił od dwóch do dwóch i pół tysiąca złotych miesięcznie, w zależności od tego, czy to jest zwykłe zwolnienie, czy to jest na przykład ciąża. Przedsiębiorca, będąc na zwolnieniu lekarskim, musi opłacać tylko składkę na ubezpieczenie zdrowotne, ale do momentu wypłaty zasiłku chorobowego musi opłacać pełne składki ZUS. W momencie, kiedy otrzyma zasiłek chorobowy, może zrobić korektę deklaracji i potrącić sobie nadpłatę. W Funduszu Pracy przedsiębiorca może nie opłacać wtedy, kiedy płaci składki od kwoty mniejszej niż kwota najniższego wynagrodzenia w kraju, czyli obecnie kwoty trzy tysiące dziesięć złotych brutto. Osoba pobierająca zasiłek chorobowy nie może podejmować żadnej pracy zarobkowej. Aby jednak nie stracić płynności finansowej, może zatrudnić pracownika, bądź też ustanowić pełnomocnika, albo w ostateczności zawiesić firmę. Przedsiębiorca podczas choroby może podpisywać listy płac, przelewy oraz inne dokumenty rozliczeniowe. Nie może natomiast spotykać się z kontrahentami, nie może pracować, nie może nawiązywać, y, nowych, y, kontraktów, a także nie może wystawiać faktur. Przedsiębiorca może stracić prawo do zasiłku, jeśli w czasie zwolnienia wykonuje pracę zarobkową, bądź też wykorzystuje to zwolnienie niezgodnie z jego przeznaczeniem, na przykład wyjedzie sobie za granicę w tym czasie, bądź też jeśli to zwolnienie zostało sfałszowane, bo i tak niestety bywa. Przedsiębiorcy przysługuje zasiłek chorobowy przez czas choroby, jednak nie dłużej niż przez sto osiemdziesiąt dwa dni. W niektórych przypadkach ten okres może zostać wydłużony do dwustu siedemdziesięciu dni, na przykład w przypadku gruźlicy bądź też ciąży. Jeśli przedsiębiorca jest nadal chory, a wyczerpał się okres zasiłku chorobowego, to może składać wniosek o przyznanie świadczenia rehabilitacyjnego. Świadczenie rehabilitacyjne przyznawane jest na czas choroby, jednak nie dłużej niż przez rok. Moja kancelaria podatkowa należy do Ogólnopolskiej Sieci Certyfikowanych Biur Rachunkowych współpracujących z mBankiem. Sieć zrzesza ponad dwa tysiące księgowych w całej Polsce.